Dwa soury, totalnie różniące się od siebie intensywnością, wkładem pracy oraz ceną. Siemka, witam na kanale Alkoholowe. Tak, to będzie porównanie wódki, ale nie, to nie będzie typowy test wódka droga versus tania, bo to by nie było nic ciekawego. Pomyślałem, że zrobię ten test trochę na przekór, ze względu na feedback, który często dostaję od moich znajomych, nie tylko od widzów, ale też od znajomych, że ci się chce robić te drinki, że ci się chce spędzać tyle czasu przy zrobieniu na przykład jednego koktajlu, że tyle jakieś infuzje, jakieś klarowanie, jakieś tam redukcje, nieredukcje, więc pomyślałem, to może zróbmy taki test, że kupię najtańszą wódkę, kupię tanie składniki, mega dużo roboty w to włożę, a potem wezmę drogą wódkę i proste składniki i skonfrontuję po prostu skomplikowany drink na tanich składnikach i prosty drink na drogich. I zobaczymy, czy faktycznie warto poświęcić czas i oszczędzić kasę, czy lepiej kupić droższy alkohol i po prostu mieć to wszystko w nosie. Przejdźmy do przedstawienia zawodników. Wódka żubrówka biała z wysokiej póły, chyba 25 zł zapłaciłem za tą butelkę, a wychowana w luksusie kosztuje 180 zł niecałe. Także macie prawie 9 razy droższą wódkę. Mogę tylko porównać zapachy, nie będę robił testu smakowego, bo to nie ma sensu. Bo tak jak mówiłem, chodzi tutaj o to, czy się opłaca siedzieć nad tym, a nie próbować na sucho, ale zobaczmy, tu nie ma zapachu w ogóle. Tu jest piękny zapach. Dobra, na razie przejdźmy do przygotowania, że tak powiem, a potem będziemy gadać i porównywać. Ok, mamy najtańszą wódkę. Co można zrobić, żeby nie wykręcała gęby, kolokwialnie mówiąc? Można ją na przykład zainfuzować herbatą Earl Grey. Włożę tu dwie saszetki i zostawię na kilkanaście minut. To powinno już na samym starcie troszeczkę złagodzić smak.
Szybkie wtrącenie, bo po nagraniu jednak zrobiłem test i wyszło, że jednak 15 minut infuzji to za długo, bo robi się od razu gorzka, dlatego maksymalnie 2 minuty to jest takie optimum moim zdaniem, żeby ta herbata dała trochę aromatu, ale nie zrobiła się gorzka.
I co możemy zrobić dalej? Można zrobić na przykład kordiał cytrusowy, żeby bardziej jeszcze wyciągnąć nutki. I taki kordiał będzie lepszy od zwykłego samego soku z cytrusów, bo będzie miał w sobie zesty właśnie, troszkę podbicie kwaskiem. Jest trochę zabawy, bo trzeba zetrzeć zest z kilku owoców. W tym przypadku zetrę zest z jednej limonki, z jednej cytryny i z jednej pomarańczy. Dobra, teraz odpalam wagę i wyciskam sok z tych trzech cytrusów. Tego zawsze warto zakrywać ręką. I wychodzi na to, że wyszło mi 115 mniej więcej gramów soku, czyli muszę dodać jakieś 15 gramów kwasku cytrynowego, żeby tutaj podbić jeszcze kwasowość. 120 gramów cukru, tutaj tak proporcjonalnie liczę w głowie teraz, żeby tutaj uzyskać efekt, o który mi chodzi. Takiego zwykłego, podstawowego kordiału, że tak powiem. Dobra, teraz szczypta soli dosłownie. Jakieś 25 ml ciepłej wody, żeby lekko to rozrobić. Tak naprawdę nie musiałem tego robić, bo jest sporo płynu. Można było bez wody spokojnie tutaj. Ale mówię, tu mam swoje proporcje do kordiałów, które zazwyczaj robię. Teraz lejek, sitko, klasycznie.
Proszę bardzo, kordiał gotowy. Przechodzimy dalej. W wersji drogiej użyjemy zwykłej coli, tak samo tutaj, tylko tu będziemy ją redukować. Pomyślałem później, że mogłem kupić tańszą kolę, żeby było jeszcze bardziej utrudnić sobie, że tak powiem, zadanie, żeby zrobić to z tego dobry smak. No ale mam zwykłą kolę, także leję zwykłą kolę. Będę ją redukował tak o, myślę, 80-70%, żeby był mega syrop taki intensywny. Redukuję to po to, żeby osiągnąć dwie rzeczy. Pierwsza to intensyfikacja smaku. Potem dodam tylko trochę wody gazowanej, co w rezultacie da bardziej zintensyfikowany smak niż zwykła kola. A druga rzecz, którą zrobię, to dodam cynamon, laskę jedną i dodam odrobinę ekstraktu z wanilii. I to zrobić smak coli, której raczej nie uda Wam się kupić w sklepie, takich nut. Można też kupić jakiś premium mixer, na przykład te kole, takie są wersje, wiecie, jakieś tam smoked i tak dalej. Ale tam i tak te smaki są moim zdaniem zbyt delikatne, żeby były wyczuwalne aż tak mocno, jakbyśmy tego chcieli. A tutaj zrobię naprawdę taką redukcję bardzo wyrazistą. Powiedzmy pół godziny później o to chodziło. I taki oto syropik. Jeszcze mógłbym go mocniej zredukować, żeby był jeszcze gęstszy, jeszcze bardziej intensywny, tak ze dwa razy, żeby było połowę tego. Ale taki też będzie ok, bo już ma smak cynamonowo właśnie waniliowy. Mamy komplet. Myślę, że to jest dobry moment, żeby podsumować, co zrobiliśmy. Mam tu zainfuzowaną wódkę. Mamy kordiał cytrusowy, mamy redukcję z coli cynamonowo-waniliową, mamy sok z cytrusów, cytryna i limonka na pół na pół oraz syrop cukrowy Rich, czyli dwa razy więcej cukru niż wody. I do tego jeszcze, żeby jeszcze bardziej to skomplikować, saline solution, czyli roztwór soli, który podbija fajnie kwasowość. To jest 1 do 5, 1/5 soli i reszta wody. Także zabieramy się za koktajle i zobaczymy, kto zwycięży. Nie prosto i tanio, czy prosto i drogo. Po mojej lewej, czyli waszej prawej, tańsza wódka wyborowa za 25 PLN, zainfuzowana Earl Greyem. Po mojej prawej, wychowana w luksusie, 180 zł za butelkę. I teraz robimy dwa proste soury. Syrop cukrowy, cytrus i wódka. Zaczniemy od syropu cukrowego po pół szota na każdy shaker. 3/4 szota soku z cytrusów. Nie będzie to Boston Sour, czyli nie będziemy dawali białka. Nie będzie to klasyczny sour z angosturą, żeby tego nie utrudniać. Zakładamy, że idziecie do zwykłego sklepu, gdzie macie po prostu droższe alkohole do wyboru, ale nie macie innych rzeczy, więc bazujecie na tym, co jest w sklepie. Po dwa szoty albo półtora, jak kto woli. Ja dam takie lekkie, lekko ponad półtora. I drugiego. Ale żeby nie było też za łatwo, tego soura po lewej podkręcę odrobiną, dosłownie 1/3 szota kordiału, żeby zrobić właśnie ten dodatkowy jeszcze punch, bo miało być trudniej. 3-4 dasze roztworu soli. Ok. I teraz pozostaje dodać lód, zszejkować obydwa. W sumie to jak idziemy w lenistwo, to tak naprawdę nie powinienem dawać ładnych kieliszków dla tej wersji drogiej, bo przecież leniwe, więc powinna być jakaś prosta szklanka, ale dobra, załóżmy, że komuś się chciało wsadzić coupe glassa do zamrażarki. Zaczniemy od drogiej.
Szybko przepłukałem shaker, strainer, przepraszam. No i wlatuje druga wersja. No i proszę bardzo, dwa soury totalnie różniące się od siebie intensywnością, wkładem pracy oraz ceną. I to tak na krzyż, że tak powiem. No dobra, no to zacznijmy może od tańszego, żeby nie było. Bardzo fajny, intensywny smak przede wszystkim. Czuć herbatkę. Jest taka leciutka, na samym końcu gorzkość z tej herbaty. Ześciki zrobiły piękną robotę. Kwasowość jest w punkt moim zdaniem. Nie za słodkie, nie za kwaśne. Patrząc na to, że wódka kosztowała 25 zł, więc jest naprawdę nieźle. Zapach też nawet. Nie, naprawdę ciężko mi by było uwierzyć, że to kosztuje 25 zł. W sensie wódka. Teraz wersja na bogato. No tu jest inny poziom. W sensie tu jest w ogóle inny kierunek. Bardziej świeży, bardziej bym powiedział taki miętowy. Mimo tego, że tu mięty nie ma, ale wiecie, o co mi chodzi. Jest takie orzeźwienie holsy. O, hols to jest dobre określenie. Ale sama paleta smaków, patrząc na to, że tu macie tylko wódkę, która w założeniu nie ma smaku, oraz cytrusa i syrop cukrowy, nic więcej, to jest naprawdę bogaty smak. No ale to wynika z tego, że naprawdę ta woda jest topowa. Pozdrawiam przy okazji chłopaków z WWL-a. I to nie jest współpraca jak coś, ale wróćmy do tego zawodnika. To, jaką ewolucję przeszedł od, no jakby od zwykłej wódki, no, która nie ma. To pokazuje, że jednak w tym teście, za chwilę zrobimy drugi, ale w tym teście moim zdaniem, jeśli miałbym wybierać, ale to jestem ja, to zdecydowanie wybrałbym tą drogę. Po pierwsze wydacie 5-6 razy mniej, a po drugie będziecie mieli jakieś doświadczenie, które gdzieś tam może Wam się przyda w przyszłości. Nie mówię, że będziecie chcieli być barmanem, ale po prostu nauczycie się coś robić nowego. Myślę, że zawsze jest fajnie się czegoś nauczyć, niezależnie od tego, czy się zamierza z tego korzystać zawodowo. Na przykład ja nigdy nie byłem barmanem i raczej nie będę, a cały czas się tego uczę. Dobra, myślę, że ten test jest super. Polecam sobie spróbować, macie w opisie przepis. A teraz zróbmy test numer 2 na tej coli właśnie, o której wcześniej gadałem. Tutaj znowu ten sam układ zrobimy sobie. I teraz zrobimy tak, że po prostu damy po półtora shota alkoholu. Tak jeszcze w ogóle na marginesie sobie pomyślałem, że fajnie byłoby przeklarować w ogóle koktajle tego po lewej. To już w ogóle byłoby ciekawie. No ale to na kolejny może odcinek taki pomysł, żeby jeszcze bardziej, jeszcze większy wkład pracy i zobaczyć, czy to się jeszcze bardziej opłaca, czy już jest przegięcie. Druga wódka, uwaga. Na razie nic tutaj się nie dzieje ciekawego, ale do tego po lewej damy trochę Saline Solution znowu, czyli tego roztworu soli. Do obydwu damy po 1/3 shota cytrusów. I teraz ponownie wykorzystamy przewagę tego, że tu mamy więcej pracy włożonej, więc dodamy po pierwsze jeszcze 1/3 shota kordiału, żeby te zesty znowu wyszły i syrop z coli cynamonowy z wanilią. Myślę, że szocik. Na razie dam tak zapobiegawczo, dam powiedzmy 2/3 shota.
Zobaczcie, jak gęste. I teraz, wiecie co, jeszcze dam trochę więcej, bo ta redukcja nie była aż taka mocna, więc dam, powiedzmy, żeby był ten równo ten shot tutaj. I zrobimy uzupełnienie z wody gazowanej, częściowo, mocno gazowanej, a druga po prostu top ze zwykłej coli. I tak to się, moi drodzy, prezentuje. Taka wódka z kolą, takie trochę Cuba Libre na wódce, na dwa sposoby. Z większą ilością wkładu pracy, ale tańsza i droższa. Spróbujmy. Najpierw zacznę od droższej. No jest to, trochę mi przypomina Long Island. Wyczuwam smak WWL-a, bo on jest bardzo specyficzny. Okej, mniej więcej wiem, jak to smakuje. Zobaczmy to. Tutaj wjechała w ogóle, ciekawe, bardzo karaibskie klimaty, bym powiedział. Takie wanilia bardzo mocno się przebiła. Taka troszeczkę lekko idzie w zapach ciasta, ale to akurat plus. Niektóre rumy mają ten charakter, te takie mocno spicy. Bardzo ciekawy smak. Nie wszyscy by go polubili, ale większość myślę, że zdecydowanie jest dużo, dużo ciekawsze niż to po prawej. Bo tutaj tak naprawdę się nic nie dzieje. Macie kolę, która jest mocna, tak jakbyście pili jakiegoś Long Island gdzieś tam w barze, nie? A tu macie po prostu... Jest ta gorzkość, bo ten Earl Grey jest dość gorzki. Wydaje mi się, że może troszeczkę krócej infuzować, żeby nie poszło aż tak bardzo w gorzkie. To wszystko, co tu się dzieje, to jest naprawdę ciężko wierzyć, że ta wódka kosztowała 25 zł. Także podsumowując dzisiejszy test, wydaje mi się, że przynajmniej w przypadku takiej wódki i takich produktów bardzo podstawowych, jakimi są właśnie jakieś tam cytrusy i tego typu rzeczy, zdecydowanie lepiej zainwestować czas, a kasę sobie zostawić na coś innego po prostu. Albo połączyć te dwie rzeczy i kupić sobie trochę lepszą wódkę, czy tam trochę lepszy rum. Jeżeli ktoś reflektuje wódkę, to ten test pokazuje, że jeżeli Wam się chce, macie trochę czasu, to lepiej wyjdziecie na tym, jeżeli po prostu pokombinujecie sami różnymi infuzjami, smakami, kordiałami. Jak widzicie, to nie jest wcale trudne, tylko po prostu trzeba chwilę poświęcić i to zrobić. Nawet możecie sobie to zrobić na zaś i trzymać w lodówce i to postoi naprawdę. Także tak to wygląda z mojej perspektywy. Mam nadzieję, że się podobało. Przy okazji przypominam, książka alkoholowe na 101koktajli.pl. No i na dzisiaj tyle. Do zobaczyska alkoholowe. Siema!